Gryzelda?
Tadam! Przyszliśmy rozjaśnić wam Dzień Przyjaźni.
Rozjaśniacie aż za bardzo. Da się to jakoś przyciemnić?
Skoro wszyscy już tu są, mam wam coś do pokazania. Chodźcie! Z okazji Dnia Przyjaźni zrobiłam wam bransoletki przyjaźni.
Prezenty?
Dzięki, Tru, jak miło z twojej strony.
Super! Pasujemy do siebie!
Nie wiedziałem, że będziemy dziś dawać prezenty. Przyniosłabym wam wtedy coś, coś ekstra.
To nie przymus. Po prostu chciałam dla was zrobić bransoletki. Są inne sposoby, by okazać przyjaciołom, że ci na nich zależy.
Można upiec numiziomkowe ciasteczka. Proszę!
No nie. Ty też się czymś dzielisz.
Przyjaciele pomagają sobie jak... Um, um, jak wtedy, gdy Tru złapała mnie za ogonek. Częstuj się, Fruity.
Ale ja nic nie przyniosłam, ani nie upiekłam, ani wam nie pomogłam. Nic dla was nie zrobiłam. Kiedy będę mieć okazję coś zrobić?
Wiesz, jesteś tu z nami w Dzień Przyjaźni. I zawsze wtedy, kiedy cię potrzebujemy.
Fakt, jestem dobra w pojawianiu się. Auć! I kłapicki kłap! Zdejmij go! Tru, zdejmij go ze mnie!
Okej, spokojnie już go złapię. Aj! Dobrze, daj mi chwilę. Jak można odczepić przyczepione kłapickie kłaby?
Eee, szybko!
Ojć! Te kłapickie kłaby atakują prowiant! Ratuj ciastka!
Sio, sio, zejdź stąd!
Fruity, uważaj! Kłapicki kłap chce zabrać twój śliczny szaliczek!
Wow, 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 wow! Hej! Kłapiccy zabierają wszystkie nasze modne dodatki! Od kiedy te kłaby dbają o swój styl?
Nie dbają, ale lubią błyskotki. Jest nawet taka legenda o olbrzymim kłapickim kłabie, który na dnie morza ma jaskinię skarbów.
To, skoro kłapickie kłaby tak lubią błyskotki... Tutaj, mały kłabiku, chcesz to? Problem z głowy.
Oh, uratowałaś mnie, Tru! U- uratowałaś mnie i oddałaś bransoletkę, by to zrobić! Wspaniała przyjaciółka!
Nie przejmuj się, dobrze, że nic ci nie jest.
Też tak potrafię! Udowodnię ci! Odzyskam twoją bransoletkę! Stop! Oddajcie bransoletkę!
Tak! I okulary! No mi ziomkowe ciastka się do tego nie nadają. Um, um, ale smak jest super.